Witam Was, moi drodzy, w nowym roku. Zabieramy się za sprawy bieżące. Gdzieś telefon zostawiłem? Chyba tutaj. Tu leży. Yy, zabieramy się za urządzenie tradycyjnie, które będzie pierwsze. Zaraz zobaczymy. Dlaczego ten komputer mi się tu nie włącza? Yy, dobra, będzie to nie Canon. Canon. Z Canonem się uporałem wczoraj. Paczki jakieś przyjadą. <clears throat> Ale zobaczymy na, na pięćdziesiąt pięć coś. Nie ma naklejki, było otwierane. Podobno stracił ducha czarnej walki. <laughs> Nie ma czarnego koloru. Tutaj też mam od jednego z widzów podobny sprzęt, ale z błędem, a tutaj tą, którą niosę, nie ma tylko i wyłącznie albo aż czarnego koloru. Ja za chwilę to sprawdzę. Wezmę już asekuracyjnie się w rękawiczkę wyposażę, bo nie wiadomo jak to będzie, czy nie będzie trzeba rozkładać głowicy, bo podobno stracił ducha z marszu, więc trzeba by było to namierzyć. Gdzieś tu widziałem przewód taki dodatkowy mi leżał. Jest. To się zabierzemy. Mam nadzieję, że w tym nowym roku u Was wszystko w porządku. Napiszcie w komentarze, jak, jak zaopatrujecie się na ten rok. No to trzeba zawsze pozytywnie myśleć, bo jakby to inaczej. Sprzęt trochę pracował, widać po zabrudzeniu. Ja mam podobny sprzęt jeszcze dostałem. Aha, to jest pięćdziesiąt pięć piętnaście, a tam też od klienta, od widza naszego mam chyba też coś podobnego. Z tego co dostałem informację, jest jakiś problem z tym urządzeniem. Ale jaki nie wiem. Chyba jakiś błąd wyświetla. To jest też nie wiadomo, już było rozkręcane. Ale podobna maszyna, zauważcie. Mam jeszcze gdzieś, specjalnie zachowałem sobie nową sztukę taką, tylko ona była coś tam uszkodzona. Nie wiem, gdzie ona jest schowana. To będzie dawca części na przyszłe pokolenia. Dobra, jedziemy z tematem, musimy sprawdzić dokładnie co z pięćdziesiąt pięć piętnaście tym razem dzieje się. To jest jeden czort, wszystkie te same tanie atramenty. Bardzo lubię te drukarki, bo nie sprawiały większych kłopotów. Głowicę można było łatwo wymienić, chociaż może więcej było z tym zachodu niż w modelach niż w modelach sto dziesięć, sto dziewięć i tak dalej. Przy okazji sobie głowicę sprawdzę. Jest tu jeden mały ślad w tej głowicy. Dobra. To musimy to zostawić. Jest faktycznie, jak sami widzicie bądź nie widzicie, brak wyplucia czarnej barwy. Co możemy dla tego urządzenia zrobić? No przede wszystkim trzeba będzie to rozkręcić, dostać się do środka, żeby to sprawdzić. A myślę, że ona już była rozkręcana, bo to widać.
Jest tu. Jeżeli reszta barw idzie, to myślę, że damy radę coś z tą głowicą zrobić. Rozkręcenie tej drukarki, jak sami widzicie, jest dość proste. Ja już na kanale ją miałem naprawdę wielokrotnie. Podobne modele pokrewne, czy to pięćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć czternaście, pięćdziesiąt pięć dziesięć i piętnastka, zauważcie, jest niemalże identyczna. piętnastki chyba nie, ale jest to praktycznie w tym samym segmencie sprzęt, który się obraca i non-stop. I wyglądający jest te sa-, tak samo, działający na te same głowice, które też można dobierać z innych rodzajów, y, urządzeń. Co widzimy? Ona jeszcze by mogła sobie śmiało pracować, bo ona nie jest jeszcze jakaś taka zabita i, i tak dalej. Jakoś konserwowana widzę, bo pasek enkodera był upieprzony. Konserwowana była pewnie po to, żeby nie hałasować, jak będzie jeździła z prawą, z lewą stronę. Tusze demontujemy, tusze są na pewno dobre, bo ja takie sprzedaję. Mam już je przerobione. Sprze-, ściągamy sprężynę, no i sobie zaraz tutaj rzucimy okiem dokładnie, co się dzieje. Delikatnie enkoder i trzy taśmy głowice mamy w rękach. Sami zauważcie, że jest to naprawdę niezbyt skomplikowana, y, procedura. Wanienkę z płynem sobie zabiorę tą drukarkę, trochę przesunę, żeby mieć miejsce i nie, nie nawiwijać zaraz z rana. Płyn. Jedziemy z tematem. Te się proszę przesuńcie. Aha, jeszcze bardzo ważna rzecz. Jest tutaj gumka, lepiej jak zostanie usunięta. Bardzo lekko schodzi, co może świadczyć o tym, że już ktoś kiedyś próbował to zrobić. <laughs> Nie ja, nie miałem jej jeszcze tutaj. No i jest widać, że trochę przyschnięta. Ja trochę odessam w tą stronę, bo nie idzie tam mgiełka, jakbym chciał. Jest, powiem wam szczerze, że jest ciężko. To jak idzie ciężko, no idzie bardzo ciężko. Zaklejone jest na umór. Ta głowica by mogła poleżeć dłuższy czas w tej zupie. No, tu niestety tak szybko z tym sobie nie poradzimy, ale podobno ona drukowała do końca i z dnia na dzień okazało się, że nie ma barwy. Ja chciałbym naprawdę dowiedzieć się, gdzie jest moja drukarka, którą sobie przeznaczyłem na części i schowałem na magazynie. I to jest bardzo ciekawe, bo Powiem wam szczerze, że sam nie wiem. Ostatnio komuś obiecałem wyświetlacz od rzekomo tego modelu i nie mogłem tego znaleźć. Ale się dziwić, jeżeli tu jest wszystkiego tak dużo. Tutaj nie widzę, tu też nie widzę, tu są siedem pięćset. No je, nie, nie ma. Hm. Może być gdzieś tutaj schowana. Mieliśmy zrobić inwentaryzację i porządek, ale do skutku nie doszło. Myślę, że będzie gdzieś w tym rewirze. Takie odnoszę wrażenie. Ale czy na pewno? Czy nie mogłem tego wyrzucić? Bo doskonale wiem, że jest to sprzęt, który przyda się i jeszcze coś z tym zrobię. No i klops. Co ja z tym zrobiłem? Niedobrze. I to powiedziałbym bardzo niedobrze. Hm. Ja chyba wiem, gdzie to jest. Albo nie. Czy zostało to zutylizowane? Nie chciałbym naprawdę, słuchajcie, bo prawdopodobnie jeżeli tutaj tego nie mam, to poszło w czorty. W momencie jak utylizację robiliśmy, musieliśmy się tego pozbyć. Niedobrze, jeszcze można będzie przeszukać kartony, ale myślę, że to nie jest temat na, na dzisiaj. No niestety, ale ja tego teraz nie znajdę. A wielka szkoda. No nic. Teraz tak minie, że faktycznie, że moglibyśmy przez pomyłkę to wystawić na utylizację, choć tego pana dawno nie było. No ale wszystko możliwe, słuchajcie, no człowiek jest omylny. A szkoda, bo tam była cholera bardzo dobra głowica. No, nowa drukarka. Miała jakiś tam defekt. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, dzieje się tyle, że coś tam próbuje, próbuje przechodzić. Ja jeszcze spróbuję. Cały czas myślę, co ja mogłem zrobić z tą drukarką.
Myślę, że świeży płyn będzie lepszym rozwiązaniem niż babranie się starym. Niby przepuszczać już coraz lepiej przepuszcza. Założymy ją i zobaczymy, co wyjdzie pod ciśnieniem. Nie jest to dla mnie zadowalające, ale trzeba to skręcić i sprawdzić. Ręcznik gdzieś mi się zapodział. Obsuszymy zaraz tą głowicę i przetestujemy. Dobra, nieważne co z tamtą drukarką się stało. Ważne, żeby tą doprowadzić do w miarę rozsądnego wydruku, ale to za chwilę sprawdzimy. Odnoszę wrażenie, że gdzieś tam mogłem pod spód to schować i jak przekładaliśmy, to sobie gdzieś tam leży. No dobra. Nieważne, mamy jeszcze jedną do sprawdzenia z tej serii, już grzebaną, która generuje błędy i tam by się przydało, bo można było tą głowicę tam założyć i sprawdzić, jaki będzie efekt. Natomiast w tej drukarce nie jest to ideał, jeżeli chodzi o wyplucie czarnej barwy. To było widać na załączonym obrazku, jak się przyjrzeliście. Chociaż powiem wam szczerze, że głowice z urządzeń tych były mocniejsze niż później w, lub wcześniej, nie pamiętam ich daty, w sto dziesiątkach co było i sto dziewiątkach, chociaż myślę, że w sto dziesiątkach głowice są jeszcze lepsze niż w sto dziesiątkach późniejszych. Mniej problematyczne. Czekam teraz w styczniu za dużą dostawą tych drukarek i zobaczymy, jaka będzie ta dostawa. Natomiast ja jestem ile zaskoczony funkcjonalnością sto dziewięć N z siecią bezprzewodową, co rozlosowałem w konkursie w ostatnim czasie, bo naprawdę drukarka, sama drukarka robi robotę i jej prostota jest naprawdę niebywała. Dobra, no to nic, ja to składam do, do kupy. To na pewno było rozkładane, to już nie ma co ukrywać. Ta głowica była wyciągana, to widać gołym okiem i była już pewnie moczona, może nawet i po moich filmach gdzieś tam w internecie. Pierwsze co zauważyłem, że gumka ta, która do, y, uszczelnia wkład, była luźna. Ona na ogół, jeżeli nie jest ruszana, ona jest bardzo mocno osadzona.
Encoder był też jakoś popryskany płynem, pewnie jakaś konserwacja rzekomo była robiona w tej drukarce. Nieważne. Ważne, że elektronicznie jest nieszczelone. Jeszcze można coś z niej wyciągnąć. Ok. Jak na chwilę obecną zrobiłem to i teraz sobie przetestujmy. Tu będzie czerwony, tak, niebieski, żółty. Zabierzmy się za skręcenie i test. Nie będzie trzeba z jedno czyszczenie zrobić, żeby przyciągnął świeży atrament. Natomiast wszystkie dysze to już widziałem, że na pewno drożne nie są. Mam ym, nadzieję, że płyn, płyn mimo wszystko ma właściwości rozpuszczające. Jeżeli jest tam gdzieś zgorzel, to wtedy potrafi to pięknie przeczyścić i naprawdę za, zadrukować aż miło. Pozostaje nam wyświetlacz, który lubi się psuć. Dotyk zwłaszcza. Ok. Dobra, to my na tyle mamy tu temat ogarnięty. Może nie będę jeszcze zamykał klapy, to sobie zaślepimy w razie czego. Daj nam zasilanie i pokaż, co nam pokażesz. Czy pokażesz nam coś? Jej, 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 jej. Czy pokażesz nam, że nie chcesz drukować? Dobra, niech się zamknie. Czy wydrukujesz nam cokolwiek? Nieprawidłowe. Wyłączenie sprzętu. Instalacja, narzędzia. Zróbmy wyczyść głowicę drukującą. Niech sobie jedną tą procedurę przejdzie. A ja się zastanawiam, gdzie mogłem zostawić moje urządzenie, które oddałbym głowę, chociaż mówi się, że nie daje się głowy. Może być tam pod spodem wciśnięte, ale to wszystko by trzeba było stąd usunąć. Na pewno do tego dojdę. Ok.
No taki mieliśmy efekt przed, przed tą całą procedurą. Nie spodziewam się cudów, bo było gołym okiem widać, że nie ma jeszcze dobrej drożności, jeżeli chodzi o, o głowicę. Ja jeszcze dzisiaj sobie wezmę sprzęt, który tutaj mam naszykowany. Jest to też seria pięćdziesiąt pięć, ale nie wiem ile, bo naklejki też nie było, zauważyliście. I przerobimy te serwisy, a że jest możliwość dzisiaj czasowa, bo chyba raz na magazyn wyjadę, to, to będzie można to przetestować. No to chwila prawdy, teraz zobaczymy, ile z tego zyskamy. No niewiele. Zauważcie, wszystko jest jeszcze rozrzedzone, kolory są fantastyczne, powiedziałbym nawet. Natomiast ja jej dam szansę wyczyść głowicę drukującą. Już wam mówię dlaczego, bo jeżeli widzę rozrzedzony, to płyn yy, robi swoją robotę. Czyli gdzieś tam się znajduje. Ja zrobię jeszcze jedno czyszczenie, żeby napił się, głowica napiła się atramentu świeżego. Zrobimy jeszcze raport o stanie, zobaczymy jak, jak piłuje tutaj. Pierwszy rząd widać cały, tylko widać też przebarwienie wynikające z ilości płynu do udrażniania. Ale dajmy jej szansę jeszcze i, i już. Zaraz zobaczymy, na ile ma na licznikach przy, przejechana ta drukarka. Bo tego typu wydruk powinien wyglądać, słuchajcie, tak. Dokładnie. Jest mocniej? Jest mocniej. Zauważcie, że na drugim widać już zdecydowanie wyraziście i to bardzo mm, rokuje dobrze. I teraz zróbmy narzędzia i raport o mm, stanie drukarki. Wtedy będziemy mieli obraz. Nic nie było, co dokładnie, co do parametrów samej jednostki. No tutaj już widzicie, dużo lepiej to wygląda. <clears throat> tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem. Dobrze mówię? Tak. Bardzo mało. Ta drukarka nie wydrukowała zbyt dużo. To jest nic w porównaniu do, do tego, co potrafią na sto dziesięć tysięcy przebuja i też funkcjonuje. Nie mieliśmy nic, mamy tyle. Mamy rozrzedzony wydruk sugerujący o jeszcze dużej ilości płynu. Sami zobaczcie, że ta warstwa tutaj jest po prostu rozrzedzona. I myślę, że zostawię ją sobie na jakiś określony czas i Odzyska ducha. Tutaj zauważcie, w tej fajnej linii widać, że tu już jest całkowicie inaczej wyglądający, nawet nie ma tych braków. Myślę, że będzie, będzie dobry z tym, dobrze z tym urządzeniem. Ja Wam życzę fajnego tygodnia. Jutro znowu środa, bo dzisiaj jest wtorek, środa, a w czwartek znowuż wolne święto. I ponownie piątek do pracy, w sobotę jeden dzień taki przerywnik. Nie lubię czegoś takiego, bo człowiek się rozpędza, musi zwalniać. Dziękuję za atencję, subskrybujcie kanał, podeślijcie treść dalej i oczywiście cudownego roku Wam życzę. <laughs> Dzięki, cześć!